Siemanko, witam wszystkich charakternych oczywiście. Tam widziałem w tych komentarzach czasami niektórzy coś tam cisną, niektórzy mnie tam bronią, coś tam, no to postanowiłem też pokazać yy, trochę historii właśnie mojej, yy, jak trenowałem. Tu na tym zdjęciu miałem jakieś yy, między osiemnaście a dziewiętnaście lat, coś koło tego. Ważyłem coś tam koło osiemdziesiąt kilo. Najwięcej, tutaj może miałem siedemdziesiąt osiem, dziewięć, jakoś tak. Yy. Tylko wtedy też, yy, jak powiem, pracowałem w, po dziesięć godzin yy, w takiej firmie z nasionami, w nasiennictwie. No i ja tylko wtedy, wracając z pracy po dziesięciu godzinach, robiłem tylko trening na masę, treningi. I na tym zdjęciu miałem, mówię, osiemnaście dziewiętnaście lat i ja już miałem za sobą jakieś dziesięć lat treningów, więc też mi nie pierdolcie, że nie mogłem tak wyglądać w wieku tam osiemnastu lat, bo już miałem jakieś dziesięć lat treningów za sobą. Bardzo dużo też w pracy, pamiętam, jadłem nasion strączkowych, typu fasolka, na przykład y, pestki dyni, groch, fasola czerwona. Y, no naprawdę odżywiałem się dosyć, dosyć konkretnie, bardzo konkretnie. I no i ta masa szła, tak? No ale no widzicie, no to jest ponad dziesięć lat pracy, gdzie się skupiałem tylko na budowaniu, że tak powiem, siły i masy. A bo gibki byłem już od dzieciaka i, i to już miałem, no a zresztą no pracowałem codziennie po dziesięć godzin, no to też nie miałem czasu na, że tak powiem, na inne, na inne treningi. Później zacząłem trochę M M A, więcej się skupiłem trochę sztuki walki. Yy, no ale tu jeszcze i to jest to zdjęcie dodane w roku dwa tysiące dwunastym. No to jestem dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik. No mówię, to, to mogło być chwilę wcześniej, a te zdjęcie dodałem, jak założyłem sobie Facebooka. I teraz y, tu coś jeszcze miałem, to już jest dwa trzynaście. To już mieszkałem w innym miejscu. Tutaj też dwa trzynaście, ale to już pod koniec. Tu akurat już spalałem, robiłem bardziej już wytrzymałość, bo tak jak mówiłem, robiłem różne treningi, naprawdę różne, różniste i bardzo często je zmieniałem. <clears throat> Powiedzmy dwa miesiące siła, miesiąc wytrzymałość, miesiąc potem y, jakieś tam y, przewroty, fikołki i w ogóle. Tak sobie po swojemu ćwiczyłem po prostu, tak jak czułem. A tu to zrobimy tak, o. O i tutaj dwa siedemnaście rok, no też zdjęcie sto siedemdziesiąt dwa kilo na pięć powtórzeń przy ostatniej serii.
Zdarzało się też więcej, później podnosić przy większej wadze, ale no siedemdziesiąt trzy kilo i sto siedemdziesiąt dwa kilo na pięć powtórzeń, no to byłem bardzo z siebie zadowolony. Oczywiście siłownię miałem u siebie w domu. No, tu mam wspięcia na łydki dwieście kilo dziesięć razy, bo ktoś tam mi napisał w komentarzu, ha, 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 chciałbym to zobaczyć. No to, to masz, żebyś widział. No tu miałem może tam z siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć kilo. Coś koło tego. No tu też miałem, to było mniej więcej w tym samym czasie jakoś. I też tutaj się bardziej tak właśnie skupiałem na budowie, budowie ciała i znaczy na, zawsze, zawsze dobrze się, bardzo się skupiałem na tym, żeby mieć siłę i ta waga nigdy jakoś i wygląd nie, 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 nie był do mnie najważ-, dla mnie najważniejszy. Najważniejsze, żebym miał siłę i był elastyczny i, i żebym się po prostu dobrze czuł. No tak więc dla tych właśnie, którzy tak krytykowali to wszystko, no to widzicie, ja miałem osiemnaście lat, dziewiętnaście na tym zdjęciu i byłem, byłem większy niż teraz, bo ważyłem więcej, ale skupiałem się w ogóle na czymś innym, tak? Inne, w ogóle inne treningi robiłem, bo gibki mówię, gibki byłem od dziecka, ja już byłem dzieckiem, to potrafiłem robić tam gwiazdy, salta, takie rzeczy, ale też mam no, dosyć dużo kontuzji. Dobra, może zapalę światło. Tak więc co do tych kontuzji, no miałem w wieku dwudziestu lat dość poważny wypadek też samochodem przy stu pięćdziesięciu, między sto czterdzieści sto pięćdziesiąt miałem, no ale nie będę tego wypadku całego opowiadał, no ale koziołkowałem trochę, kulałem się przez jakieś sto metrów. Pozdrawiam Karolka, który jechał za mną, Gacuś, <laughs> pozdrowienia Gacuś dla ciebie, bo, bo widziałeś to i ogólnie myślałeś, że nie żyję, ale, ale przeżyłem. Ale fakt, tu miałem, tu mi ciurkiem leciała krew z ręki. Tu na zmianę pogody robi mi się zawsze tutaj sinę, ogólnie boli mnie, bo też taka sprawa była, że miałem tu szyte i zaszyli mi takie małe szkło, jak od szyby samochodowej bocznej. Taki, taki, taki jeden kryształek miałem zaszyty tu w łapie i też y, robiłem siłownię, potem nor-, normalnie i czasami miałem tak, że jechałem, powiedzmy coś robiłem i ręka mi nagle puszczała, wszystkie nerwy, nie wiem, tam były już usz-, uszkadzało to, wbijało się coraz dalej, także nie mogłem już trenować tak, tak jakbym chciał. No, no bolało mnie to, odczuwałem to mocno i po roku dopiero jechałem do chirurga i wyciągał mi ten kawałek szkła, gdzie już był na ponad centymetr zagłębiony. Do tego kolano mam skręcone, naderwane więzadła.
Mam y, coś ze ścięgnem w, w biodrze. No moi koledzy, którzy, którzy ze mną tu ćwiczyli czy coś, no to słyszą, jak mi zawsze szczela wszędzie, szczyka, szczela. No, ale cieszę się ogólnie, że żyję. A no, nic się nie dzieje przypadkowo. Ten wypadek też się nie, nie stał przypadkowo. Miał, miał coś na celu mi uświadomić. No ale nie, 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 nie o tym mowa. Yy, no tak więc też yy, to zacząłem sobie od dwóch dni, sam sobie zrobiłem maść. U pana Adolfa Kut, Kut, nie wiem, Adolf Kutliński, Kodliński, nie wiem. Bardzo, cie, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe materiały ma. Ale ja sobie trochę go tam z-, zmieniłem tą maść i smaruję drugi dzień i jestem w szoku, bo działa. Znaczy w sumie wiedziałem, że naturalne sposoby, zawsze wiedziałem, że zioła i naturalne sposoby są najlepsze. Tak samo, tak jak już w, w którymś filmiku wspomniałem, że miałem dwadzieścia lat około i nie mogłem złapać tchu, głębokiego oddechu w ogóle. <clears throat> Non stop się dusiłem i pojechałem, yy, okazało się, że mam astmę, do tego alergię. I poczytałem o tych lekach na astmę, wziąłem to parę razy i, mi, i ja się czułem gorzej, niż jakbym ich w ogóle nie brał. I stwierdziłem, że nie będę tego brał. I leczyłem się imbirem i oregano. Lekarz mi wtedy powiedział, że mam brać te leki, bo ja w wieku trzydziestu lat yy, nie, się uduszę, nie będę mógł oddychać. Ja mam dwadzieścia dziewięć, w tym roku będę miał dwadzieścia dziewięć i ja oddycham lepiej niż miałem dwadzieścia lat, bo ja na treningach M M A musiałem się nachylać, łapać za kolana, prostować, żeby w ogóle złapać oddech. Ale co robiłem? Trenowałem, nie odpuszczałem, mimo tego, że się dusiłem, mimo tego, że miałem rozwalone kolano, biodro, rękę. Teraz jeszcze mam bark wyrwany. Także więc bardzo mam dużo tych, do tego na jedno oko nie widzę. Ale trenuję, bo ja po prostu muszę trenować i, i no i, i chcę. I, i, to, i to po prostu mam to wpisane w życiorys, że tak powiem. Trenowanie. I to robię sam dla siebie. I tak jak mi niektórzy piszą właśnie, że <clears throat> yy, zjechałeś, masz chude nogi, chude ręce. Kurwa, ja wam powiem, że mi to nie robi żadnej różnicy. Yy, jak, yy, bo, bo wszystko ma swoje plusy i minusy. No zobaczcie, im, im większy mięsień, im większa ta noga będzie, im większe mięśnie, tym bardziej, tym więcej potrzebujemy tlenu, żeby to dotlenić. A ja miałem siedemdziesiąt osiem procent wydolność płuc wtedy, jak byłem na badaniach, a powinien mieć sto trzydzieści, tak mi lekarz mówił, a miałem siedemdziesiąt osiem. No to było bardzo mało i też stwierdziłem potem, że muszę tą wagę sobie trochę zredukować, żeby mieć mniej, że tak powiem, do dotlenienia tych mięśni.
Dlatego też nigdy nie, nie już potem też tak nie, nie podbijałem też tej wagi za wysoko, bo no na logikę płuca no muszą wtedy bardziej być bardziej wydatne, no wszystko muszą dotlenić, płuca, serce musi szybciej pracować, <clears throat> no a mając problemy z oddychaniem, im większa masa, no tym, tym gorzej. I właśnie też jak mi tam ktoś pisze, że nie masz kondycji, nie masz to, ja się cieszę, że ja oddycham i mogę złapać głęboki oddech. A to, że ja nie mam kondycji, dobra, ja się, ja się mogę zmęczyć nawet w dwie, w dwie minuty, nawet w pół minuty, jak robię coś intensywnie, tylko że ja się zmęczę, ja niby nie mam siły, ale ja mogę to jeszcze jechać i jechać, yy, bo to też zależy od psychiki i, i tego, co ma się w głowie. <clears throat> Czasami fakt, ja robiłem bardzo często treningi do upadku mięśniowego kiedyś. Pierwsze takie moje treningi. W ogóle robiłem przez pierwsze jakieś dziesięć, siedem lat ćwiczyłem źle. Ćwiczyłem źle, znaczy źle, nie, ża- żadnych takich technicznych tych, yy, takie po-, ćwiczenia, które sobie sam wymyślałem. Później dopiero tak trzy lata ostatnie, to tak yy, coś tam poczytałem, bo kiedyś na wsi nie było internetu, nie było takich rzeczy i, i nikt nie wiedział za bardzo, co z czym połączyć. Potem właśnie trochę poczytałem i zacząłem ćwiczyć typowo, żeby, żeby trochę się rozwinąć, żeby mięśnie urosły. No to urosłem i w te trzy lata bardzo dużo. Zresztą widzieliście, jak potem wyglądałem. Tylko mówię, ja już ćwiczyłem, jak już miałem komunię, to już wiem, że ćwiczyłem w tym czasie. Yy, jak już miałem komunię, no to, to już trenowałem. Yy, gdzieś tam na, na, na drążku się podciągałem, robiłem pompki, dźwigałem kamienie, jakieś cegły. Także to całe życie u mnie, u mnie był ten sport. No fakt faktem, że te kontuzje trochę uniemożliwiają yy, dźwiganie dużych ciężarów. Astma też mi, ta astma też mnie ograniczała w tym, żeby budować tą masę, no bo tak na logikę sobie przemyślałem, no, no im będę większy, tym będzie mi się ciężej oddychać i, i nie wiem, czy to będzie dla mnie dobre, nie? No raczej nie, bo, bo tracić oddech, ja czasami robiłem tak, że na treningu robiłem się siny, pierwsze co to usta mi się robiły sine, robiłem się siny, bo mi brakowało tlenu. Tak jak na siłowni robiłem do, do upadku mięśniowego treningi. No i także chciałem tym wszystkim, co tak właśnie mi tam wytykali, że nie masz kondycji, że nie masz to, nie oceniajcie nigdy nikogo, bo nie wiecie, jaki to ma stan zdrowia. Yy, tak samo jak staję na rękach, czy, czy cokolwiek. Jeżeli mam wyrwany bark, jeżeli mam uszkodzony kciuk, coś z biodrem, jest ciężko tą równowagę wyłapać i ja muszę się wygiąć w taki sposób, jak moje ciało mi nakazuje, bo moje ciało, ja, ja muszę słuchać swojego ciała, jak, jak, gdzie one, gdzie one co potrzebuje, jaki ruch. I dlatego tak y, czasami mi to nie, nie zależy, czy to ma wyglądać dobrze technicznie. Ważne, że ja to zrobiłem. Dla mnie już jest jakimś sukcesem to, że zrobiłem coś, y, bo zrobiłem to dla siebie, a nie po to, żeby ktoś y, powiedzmy widział i podziwiał, ale jak mogę komuś przekazać to, pokazać, jak ja trenowałem i komuś ma to pomóc, no to się jeszcze bardzo z tego cieszę, y, bo, bo mnie to cieszy, jak, jak y, ktoś na przykład Robił na przykład tylko treningi na masę, na siłę, na to, ale teraz sobie popatrzy i pomyśli, no faktycznie, może mu się też ciężko oddycha, może też ma astmę, może ma alergię i niech się zastanowi, że jak do, przybiera masy, oddycha mu się gorzej. No, to jest, to jest wszystko ze sobą powiązane, nasz cały organizm jest ze sobą powiązany. Ja mam uszkodzone tutaj ścięgno, no to, to to się zaraz przekłada na tą nogę, bo ta musi, ta musi mocniej pracować, no dlatego też urozmaicam te treningi bardzo mocno, żeby wszystko jakoś tam wyćwiczyć pod jakimś kątem. No i to w sumie tyle, takie wyjaśnienie dla tych niedowiarków i dla tych krytyków. I dziękuję tym, którzy y, też tam w komentarzach potrafią y, stanąć w mojej obronie i po prostu i mówią im, że no słuchaj, no, że ktoś po prostu na kurwach trenuje, no to będą efekty, a jak siedzicie i żrecie chipsy i chlejecie browary, no to co możecie mieć za efekty? Każdy ma takie efekty, na jakie za- zapracuje. No i to wszystko, pozdrawiam charakternych i tych, z, że tak powiem, zbłądzonych też i wszystkiego dobrego.